A może z gitarką? No to podaj mi ją łaskawie, bardzo proszę. Od czego ja tylko że grałem? Od... Gitarę słychać, nie? Trochę? O, jak nie stroi dobrze. Dobrze, dobrze. Dobra, jedziemy, nie? Brdią. Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina. No, ja mi się nie pomyliły aż tak bardzo okresy liturgiczne. Jeszcze kojarzę, że jest Adwent. Co mamy dzisiaj jeszcze? Wielki Post. No, ale ta kolenda jest nam bardzo przydatna, żeby wprowadzić pewien nastrój. Bo dzisiaj będziemy troszkę mówili o może nie tyle narodzinach Pana Jezusa, ile o tym, co towarzyszyło temu wydarzeniu. No bo widzimy świętego Józefa wraz z Maryją, którzy podążają do Betlejem, aby dać się tam zapisać. Pamiętamy o tym spisie ludności. I kiedy przybywają do Betlejem, już wiadomo, że to są ostatnie chwile dla Matki Najświętszej przed narodzinami Pana Jezusa. No i w sposób oczywisty Józef szuka miejsca, gdzie mogliby się zatrzymać. Pamiętamy także, że zarówno Maryja, jak i Józef pochodzą z rodu Dawida, a Betlejem jest miastem króla Dawida. Tam Dawid się narodził, to jest miasto rodowe. A zatem możemy się domyślać, że jacyś krewni w Betlejem jeszcze mieszkają. I tak pewnie zrobiłby każdy z nas i pewnie zrobił tak Józef, że zaczął poszukiwania miejsca, gdzie mogliby się zatrzymać, od pukania do domu krewnych. Czy ktoś otworzył, czy nie otworzył, nie wiemy. W każdym razie święty Łukasz w swojej relacji w drugim rozdziale podaje nam, że nie było dla nich miejsca.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z rodu i domu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie.
Słyszymy, że święty Łukasz podaje nam, że nie było dla nich miejsca w gospodzie.
Cóż to była za gospoda? Czy to był taki zajazd, jakieś miejsce, gdzie wszyscy podróżni się zatrzymali? No tak byśmy mogli zrozumieć. Kiedy jednak zerkniemy do tekstu oryginalnego, do Greki, zobaczymy, że Łukasz o dziwo wcale nie używa słowa gospoda, które faktycznie pojawia się jako gospoda, jako zajazd w innym jeszcze miejscu Ewangelii Łukaszowej. Co zatem mówi nam Łukasz, jakiego słowa używa, kiedy podaje, że nie było dla nich miejsca?
Katalyma to greckie słowo, rzeczownik rodzaju nijakiego, to sala, izba, pokój gościnny, jadalnia. Czasem może też oznaczać gospoda, ale przede wszystkim jest to duża sala w domu, w którym odbywało się, tętniło życie. Pojawia się to słowo przede wszystkim u Łukasza, który w drugim rozdziale, opisując poszukiwania Maryi i Józefa miejsca, gdzie mogliby w Betlejem zatrzymać się, mówi właśnie, że nie było dla nich miejsca w Katalimie. Nie było dla nich miejsca, jak to jest przetłumaczone, w gospodzie. Dwa razy jeszcze pojawia się to słowo u raz u Mateusza, raz u Łukasza, którzy opisują to samo wydarzenie. Jezusa, który wysyła uczniów po to, aby znaleźli salę, w której mogliby spożyć Paschę. I mówi Pan do apostołów: idźcie do człowieka, który wskaże wam izbę na górze, przygotowaną, izbę przestronną, salę. To jest właśnie katalyma.
Z Ewangelii według świętego Marka. I posłał dwóch spośród swoich uczniów z tym poleceniem: idźcie do miasta, a spotka was człowiek niosący dzban wody. Idźcie za nim i tam, gdzie wejdzie, powiecie gospodarzowi: nauczyciel pyta, gdzie jest dla mnie izba, w której mógłbym spożyć paschę z moimi uczniami. On wskaże wam na górze salę dużą, usłaną i gotową. Tam przygotujecie dla nas. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus posłał Piotra i Jana z poleceniem: idźcie i przygotujcie nam paschę, byśmy mogli ją spożyć. Oni go zapytali: gdzie chcesz, abyśmy ją przygotowali? Odpowiedział im: oto gdy wejdziecie do miasta, spotka się z wami człowiek niosący dzban wody. Idźcie za nim do domu, do którego wejdzie, i powiecie gospodarzowi: nauczyciel pyta cię, gdzie jest izba, w której mógłbym spożyć paschę z moimi uczniami. On wskaże wam salę dużą, usłaną. Tam przygotujecie.
Katalyma, a więc jakaś komnata, jakieś miejsce w domu. Jednak wspomniałem wcześniej, że Łukasz mówi w innym miejscu swojej Ewangelii o gospodzie, jako o gospodzie, jako o zajeździe. Posłuchajmy tego fragmentu.
Z Ewangelii według świętego Łukasza.
Pewien zaś Samarytanin, będąc w podróży, przechodził również obok niego. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko. Podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydlę, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął dwa denary, dał gospodarzowi i rzekł: miej o nim staranie, a jeśli co wydasz więcej, ja oddam tobie, gdy będę wracał.
Pandocheion to znowu wyraz grecki, wyraz, rzeczownik rodzaju nijakiego. To gospoda, zajazd, miejsce, w którym płaci się, aby móc pozostać na nocleg, miejsce, w którym chcemy się zatrzymać, będąc gdzieś tam w podróży. To te miejsca karawanseraj znane z Bliskiego Wschodu, gdzie można było zatrzymać się z całymi karawanami, zostawiając swoje zwierzęta, juczne wielbłądy, pakunki i samemu znaleźć wodę, jedzenie, miejsce na nocleg. Rozumiemy więc, że to nie tyle gospodarz odmówił miejsca Józefowi, ile raczej no, jakiś mieszkaniec, prawdopodobnie, nie możemy tego wykluczyć, któryś z jego krewnych. Dlaczego jednak odmówił swojemu krewnemu, w dodatku kobiecie, która była w ciąży, za chwilę już miało nastąpić rozwiązanie, to takie mało eleganckie, mało kulturalne. Jednak zwróćmy uwagę, że święty Łukasz powiada, że nie było miejsca dla nich. Nie powiedział, nie było miejsca w gospodzie, czy jeśli już przyjmiemy w komnacie, w mieszkaniu, w pokoju gościnnym. Wyraźnie zaznacza, nie było miejsca dla nich. Cóż takiego było wyróżniającego Józefa i Maryję? No to właśnie, że Maryja spodziewa się rozwiązania, że jest w ciąży, a widać po jej brzuchu, że to już tylko dni dzielą ją od urodzenia się dziecka. Musimy też pamiętać o prawie żydowskim, które jest bardzo restrykcyjne, jeśli chodzi o nieczystości rytualne. Nie ma to związanego zbyt wiele z brudnymi nogami, zabłoconymi troszeczkę, albo z, o nie, brudnymi paznokciami. Nieczystość rytualna polega zupełnie na czymś innym. Posłuchajmy dwóch fragmentów Księgi Kapłańskiej, które będą właśnie mówiły nam o nieczystościach rytualnych związane z kobie- związanymi z kobietą, a przede wszystkim z narodzinami dziecka.
Z Księgi Kapłańskiej. Dalej powiedział Pan do Mojżesza: powiedz do Izraelitów, jeżeli kobieta zaszła w ciążę i urodziła chłopca, pozostanie przez siedem dni nieczysta, tak samo jak podczas stanu nieczystości spowodowanego przez miesięczne krwawienie. Ósmego dnia chłopiec zostanie obrzezany. Potem ona pozostanie przez trzydzieści trzy dni dla oczyszczenia krwi.
Nie będzie dotykać niczego świętego i nie będzie wchodzić do świątyni, dopóki nie skończą się dni jej oczyszczenia. Jeżeli zaś urodzi dziewczynkę, będzie nieczysta przez dwa tygodnie, tak jak podczas miesięcznego krwawienia. Potem pozostanie przez sześćdziesiąt sześć dni dla oczyszczenia krwi. Z Księgi Kapłańskiej. Jeżeli kobieta ma upływy, to jest krwawienie miesięczne ze swego ciała, to pozostanie siedem dni w swojej nieczystości. Każdy, kto jej dotknie, będzie nieczysty aż do wieczora. Wszystko, na czym ona się położy podczas swojej nieczystości, będzie nieczyste. Wszystko, na czym ona usiądzie, będzie nieczyste. Każdy, kto dotknie jej łóżka, wypierze ubranie, wykąpie się w wodzie i będzie nieczysty aż do wieczora. Każdy, kto dotknie jakiegokolwiek przedmiotu, na którym ona siedziała, wypierze ubranie, wykąpie się w wodzie i będzie nieczysty aż do wieczora. Jeżeli kto dotknie się czegoś, co leżało na jej łóżku albo na przedmiocie, na którym ona siedziała, będzie nieczysty aż do wieczora. Jeżeli jaki mężczyzna obcuje z nią wtedy, to jej nieczystość udzieli się jemu i będzie nieczysty siedem dni. Każde łóżko, na którym się położy, będzie nieczyste.
Gdyby Maryja porodziła dziecko w tych dniach, kiedy była u, powiedzmy, rodziny Józefa, czy u jakiejkolwiek rodziny, która z dobrego serca przyjęła to małżeństwo Józefa i Maryi do swego domu, wtedy cały dom stałby się rytualnie nieczysty. Na to z pewnością mieszkańcy nie mogli się zgodzić, bo wyłączałoby ich to z możliwości obchodów liturgicznych. To dla Żydów było nie do pomyślenia. Tego nie chcieli przeżyć, na to nie chcieli się zgodzić. Stąd ich drastyczna dość decyzja, aby nie przyjmować tej młodej pary, tego małżeństwa spodziewającego się dziecka do swojego domu. To jednak daje nam podstawę do skonfrontowania troszeczkę naszego myślenia z tą tradycją, która się w nas wytworzyła w związku z tłumaczeniem słowa katalyma jako gospoda. No patrzymy trochę niechętnym okiem i wzrokiem na gospodarza, na dyrektora zajazdu, który mówi: nie ma miejsca, no bo może oni byli biedni, wyglądali właśnie nie za bogato, a gdyby ktoś inny przyjechał, miałby więcej dukacików. Poza tym, no, przyjąć kobietę, która spodziewa się dziecka, oznacza trzeba ciepłej wody, jakiś pieluszek, pewnie trochę ciszy, a poza tym dziecko by wrzeszczało, są inni goście. Pamiętajmy, że zajazdy wtedy to nie były jedyneczki osobne z łazienkami, tylko duże sale poprzedzielane jakimiś zrobionymi z maty czy z jakichś takich nietrwałych elementów przegrodami po prostu, więc hałas był dosyć znaczny, a gdyby płakało tam dziecko, to już w ogóle byłaby sytuacja dosyć słaba. Ale chyba to nie taki niechętny gospodarz odmawia, tylko ktoś zupełnie inny.
I to zaprasza nas do skonfrontowania naszego myślenia na temat różnych wydarzeń w naszym życiu. W czasie naszych rekolekcji próbujemy mówić o tym, próbujemy zastanawiać się, w jaki sposób Pan Bóg wchodzi w nasze życie, często wywracając je do góry nogami, często zaskakując nas zupełnie, pokazując, że nasze sposoby myślenia, nasze pewności, które mieliśmy, okazują się no, niewłaściwe, mówiąc dosyć delikatnie. I w tej sytuacji, kiedy Maryja i Józef nie znajdują żadnego miejsca, gdzie mogliby się zatrzymać, kończą w grocie, tam gdzie normalnie przebywają pasterze i zwierzęta, owce. Teraz i jedni i drudzy są na pastwiskach, a więc grota jest pusta, można tam się zatrzymać. I tam rzeczywiście Maryja i Józef spędzają te dni, kiedy rodzi się Pan Jezus. Można się dziwić, dlaczego Pan Bóg dopuszcza do, do tego, ale naszą rolą jest nie tyle dziwienie się, czy odrzucanie, czy marudzenie i narzekanie, ale poszukiwanie Pana Boga. Raczej pytanie: Panie Boże, co w tej sytuacji chcesz pokazać? Co jest Twoim działaniem? Pomóż mi je zobaczyć, bo ja nie potrafię. Moją reakcją jest gniew, nerwy, oskarżanie innych, wytykanie palcem gospodarza w Betlejem, zwykłego chama, który nie przyjmuje biednych Józefa i Maryi. Ale jest w tym działaniu Pan Bóg. Jest Ojciec, który co, przestał się troszczyć o swojego syna, który właśnie się rodzi? W tym jednym z najważniejszych momentów nagle Pan Bóg zasnął, wyjechał, nie ma go, przestał kochać Jezusa. A jeśli nie przestał, to znaczy, że jest w tym Jego ręka, jest w tym Jego działanie. A więc pozwólmy Panu Bogu w nas działać i obserwujmy bardziej działanie Pana Boga niż z niechęcią gospodarza zajazdu, albo niemiłą sąsiadkę, albo przykrego bardzo wujka, który jest dla nas utrapieniem. I starajmy się zobaczyć Pana Boga. Weźmy głęboki oddech i w tym czasie powiedzmy: Panie Jezu, daj mi łaskę widzenia Ciebie. I nie włączajmy na początek naszych nerwów i gniewu, tylko pozwólmy, pozwólmy mówić w nas Panu Bogu. Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina. Może jeszcze raz.
Ale nie, nie w ogóle nie rozpoznałem tej kolendy.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina. <laughs> W ogóle się śmiejecie, nie?
Znaczy jakby ona była tak wesoła, to by, nie wiem, Pasterze by uciekali, kurde, w góry.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina. A zatem Łukasz mówi, nie, bo ja co chwilę mówię a zatem. Pojawia się także dwukrotnie opisując paralelną, nie źle, no nie opisując paralelną, paralelnie opisując.
No stoisz, cofnijmy od początku.
Dobrze, od początku jedziemy, tak.
Tak, tak, jest, dlatego teraz ja ci czytam inaczej niż w kościele, tak żebyś nie spał.
Albo ci
Dobra, to już będzie końcóweczka powoli.